Siemanko, jest Czesawa Gaming, a dzisiaj ze mną jest Kacprus.
Tak.
I, stan i znaczy niestandardowo, ale nagrywamy sobie deathrunny e, znowuż, em, ale teraz mam lepszy mikrofon, teraz mam też przyjaciół, także jest super, to jest trzecia próba, mam nadzieję, że teraz będzie dobrze, trzymajcie kciuki.
Następny, <laughs> jeśli mnie nie będzie na odcinku, to znaczy, że było co najmniej siedem i mi się czas nagrania skończy.
E, tym razem y, bu- bu- było trzy próby, także za chwilę będzie chyba runda i się na niej widzimy. A więc pierwsza runda wystartowała.
E, nie, nie przypada.
Zobaczymy, co...
Jeszcze nie. dziesięć sekund. Kim jesteś?
Dobrze. Jestem y, runnerem, a ty?
Ja, ja ostatnio w ciągu czterech meczy dwa razy byłem śmiercią. Czy tam w ciągu pięciu.
Y, Nie zazdro, nie zazdro, my friend. Hy!
Czemu? Ja całkiem lubię za, za, e, utrudnić ludziom życie.
Wiem.
Wiesz, jestem taki rakotwórczy i...
<laughs> Ludzie, wy byście go na lekcjach nie chcieli widzieć po prostu. To, to jest patologia.
Ale pani to nie... Słuchaj, pani od angielskiego to nie człowiek, umówmy się, więc... Jasz... Nie, dobra, to nie było miłe. Więc jaszczurom można utrudniać życie.
<laughs> Jakie to było chamskie. Dobrze, umarłam już raz.
Ha. No, I will not.
No słychać, że pani od angielskiego nie lubi ani angielskiego, nie?
Gone.
<laughs> O nie.
Laga. Dostałem takiej pingozy.
Ja właśnie też.
Może to serwer. Ej, no. Utknąłem na takiej głupiej pułapce, byłbym już chyba pierwszy, gdyby nie to, że się na krzaku zablokowałem.
Ja jestem... Ja jestem z trzecia? Cyk.
No widzisz, ja byłem gdzieś tam z przodu, ale w krzaku się zablokowałem, lag mnie do niego jeszcze wcisnął.
Ła.
Hej, ping! Nie jestem na tych głupich podskakujących kół.
Dobra. No ja właśnie też.
No weź ten ping ode mnie! Nie można na to wskoczyć, bo mi się jumpboost w ogóle nie włącza.
No nie! Portal tu jest, ja chcę przejść. Dobrze. Y y, nadal mam jedną śmierć, jestem z siebie naprawdę dumna i ludzie jakbym gadała bełkoty i w ogóle bełkotała, no właśnie, to właśnie było głupie. Y, to wybaczcie, ale ja przed chwilą z miasta wróciłam, co z tego, że kwarantanna. I jestem zmęczona.
Nie!
I miejsca w bagażniku nie było, więc na mnie musiał cały chleb i reszta bagażu leżeć, także chleb mnie obtarł na piszczelach, także wybaczcie.
Myślałem, że ci mózg obtarł.
<laughs> Cicho!
Co za szkło czarne. Ej, nie pamiętam tego trapa, naprawdę.
O właśnie, ja po nim biegam sobie. Oj, T N T. Widzę cię!
Czy to będzie koniec? Tak. Ósma! Tak jest!
Szósty.
Dobrze, a więc...
Wreszcie cię wyprzedziłem. Dwa.
Dobrze, a więc będzie jeszcze jedna rundka. Jej! I może jeszcze dwie nawet. Aaaa! Alkohol na nagrywkach! <laughs> No to jest Tymbark gazowany.
To cię ostatnim. Bardzo relaksujący.
Nie, koleś, nigdy nie strzelałem kotem po prostu.
<laughs> A wiesz co, my, my wczoraj chcieliśmy zamknąć kota
Gdzie chciałeś zamknąć kota?
w kartoniku, nie? Karton, a karton ma takie uchwyty, nie? I jeszcze ten karton leżał z, z pół miesiąca na dworzu, czyli był deszcz i ciepło, i deszcz i ciepło, i był taki giętki.
<laughs> Z kotem w środku.
I był taki giętki, nie? Nie. I my wzięliśmy ten stary karton.
Spód!
<laughs>
Spód!
Nie? I ogarnij, wzię, wzięliśmy ten karton, nie?
No.
I zamknęliśmy w nim kota, on chciał uciec pierwszą dziurą i pobiegł tym, gdzie się trzyma, nie? I tam tak wpadł smutnie i utknął jeszcze. Nawet przez ten hał...
Kasper, idę z tym do, do opieki <laughs> społecznej, bo to się nagrywa.
I to było tak... <laughs> No ale Mati rozerwał karton i ten... Yy,
Straszne.
I kot yy, uratowany. No!
Znowu ta sama mapa, aczkolwiek... Yy...
A, ja nie chcę w Jagerium mieszkać.
Wybaczcie, ludzie.
Dobra, <laughs> zamknij. To się kameruje.
Oczywiście, że to się kameruje. To się kameruje, prawda? Tak to się chyba kameruje.
A lobby się też kamerowało, moje głupoty?
E, nie. O Jezu, ale to przeżyłam cudem chyba. Jagnarium to jest. No ja pierdzielę.
Jagerium.
Dostałam w ryj.
Dla mnie to jest Jagerium.
Dla mnie to jest, nie wiem, jagodzianka, o, nad morzem. Jagodzianki nad morzem chyba się kupuje, nie? Czy nie?
A ja mam wiedzieć, ja nawet nie wiem, o czym ty gadasz i nie wiem, co to jest ta jagodzianka.
No jagodzianki to jest taki placek, no. Co ty, co ty, jagodzianek nie jadłeś?
Ale zrąbałem.
W sumie ja też nie jadam, ale...
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Gościu, no.
Może to jadłem, ale nic mi o tym nie wiadomo. O nie, tu są te krzaki, ja tam wpadłem i wyjść nie mogłem w poprzedniej rundzie.
Brawo. Jezus.
Widziałem to!
Zamknij się! Nie potrzebuję świadków.
Ale to...
Tego na pewno nie widziałeś.
Hej.
O.
Czemu nie? No, ping.
Dobra, żyję.
Nie lubię tej mapy.
Skręciłam sobie kostkę, ale żyję.
A ja kręgosłup.
O! Widzisz, koleś żyje.
Ej, a da się sobie skręcić kręgosłup? Fajnie, utknąłem w tych głupich pajęczynach.
E, nie mam pojęcia, czy da się sobie skręcić kręgosłup, ale nie próbowałabym. E, dobra, zginęłam.
Faktycznie, kręgosłup jest podobno potrzebny, tak twierdzi w każdym razie pani od biologii.
No, bo będziesz chodził jak taki człowiek z gumowymi kośćmi, tak wiesz, tak byś <laughs> sobie chodził, nie?
A ja jej... <laughs> Jak ten...
Jakbyś się skradał. <laughs>
<laughs> Taki, taki...
O.
Nie, ale spadłem głupio, ale...
Ała, woda, no ała!
Kiedy ping cofa cię prosto w wodę, następnie się respisz, ale ping znowu cię wrzuca w wodę. The best. Wiesz, że dziś...
Ping mnie uratował! Przebiegłam przez wodę niczym Mojżesz.
Dlaczego ping stoi po twojej stronie? Czemu ping stoi po twojej stronie, a zawsze jest przeciwko mnie? Ale spadłem głupio.
O, ktoś się bawił w Arab, Arab, Arabadziącha.
Dobra, pomijmy.
<laughs> I zrzucił
To ja tu jestem od bycia Arabem.
Arabadziąchem. O nie, mam ping! Czy mnie wywali?
Akurat też mi nowość.
E, prawda, wszyscy stoją w miejscu, a ja biegam, bo ja jestem, za zakrzywiłam czasoprzestrzeń i mnie wywaliło z serwera. <laughs> O mój Boże, to jest pierwsza mapa, którą nagrywałam!
No ale właśnie powinno... O mój Boże, to jest pierwsza mapa, którą ukończyłem. <laughs> Nie żartuję.
<laughs> Czekaj, łyka picie.
So- Sonika pierwszego ukończyłem. Pierwszą mapą, jaką ukończyłem, był Sonic.
Jeszcze sobie łyka Monstera wezmę.
I nad... Nie, lepiej nie.
Bum.
Ej, ale tej mapy nie znam, ja na niej nie grałem.
Nie. Ale Matrix, nie dostałam żadnym, bo dostałam padaczki. Dobra, spadłam.
A może to twój ping jej dostał? A nuż widelec się mówi. No co to miało być za upanie?
No kurczaki! Ej, ludzie, bo ogólnie ja s- y, zrobiłam dochodzenie i spadłam.
Nie no!
Sprawiłam...
Powiedz.
Ja pierdzielę. Gościu, jak ty byś wiedział, co ja tu robię. Jak dostanę strzałą w ryj, dobra, nieważne, żyję, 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 żyję. Oni powinni mi odpuścić, bo jakby mi tak, tak, tak źle idzie, że...
Jestem gdzieś...
O.
No ale jak jesteś gdzieś z przodu, to ci nie odpuszczą.
Pyk. Nie wiem, czy dobrze idę.
No, drogi pingu, daj mi tego jump boosta.
Cyk.
Chamie niemyty.
O, tędy mam iść dobrze. Mam nadzieję, że dobrze idę.
Sonic Run! O, skończyłam piąta. Nie tak źle. Chyba. Dobrze, a więc y, Kacprze, czy ty jesteś jeszcze na rundzie?
Szósty.
O, okej.
Szósty. Beznadzieja byłem. Nie, ej, ale jak ja wyprzedziłem tą hałdę ludzi przede mną?
Hałdę. Czy ty na Śląsku jesteś? E, dobrze, a więc mam nadzieję, że ten, nie wiem, pięciominutowy odcinek wam się spodobał.
Ej, a ja?
No ty tam się nie liczysz, stój se tam. Ym, ty wyzywałeś panią od angielskiego, spłoni w piekle.
Ej,
Y, a także...
nieprawda, nikogo nie wysywa, nie wysywa, nie wyzywałem. To był żarcik.
Jak nie?
Nie znasz się na żart.
Dobra, cicho, bo ja nie mogę tutaj zakończenia nagrać. Y, także mam nadzieję, że...
Ej, Jezus, ale ta Alex poleciała.
Co?
Miałem takiego glitcha, że tak rzuciło jednym typem przez całą mapę na moich oczach.
<laughs> Dobrze.
Tak, tak mi się zbagowało, ona tak poleciała. Ta Alex.
Czy ty możesz pozwolić mi nagrać zakończenie?
Nie!
Ty złowieszczu człowieku. Dobra.
Ej, miałem płonąć w piecu, nie?
<laughs> Dobrze.
Zgasę się w studni. Tu, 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 tu.
Czekaj, mam kamerę filmową włączoną.
<laughs>
Dobrze, a więc do następnego odcinka, cześć!
Jeszcze się powinno nagrać.